Cześć. Dzisiejszy odcinek Backstage'u będzie troszeczkę gorzej nagrany, z uwagi na to, że no niestety nie jestem zbyt dysponowany wokalnie w dniu dzisiejszym. Natomiast mam, wydaje mi się, ciekawy pomysł do sprzedania. Zbliża się jesień, w tej chwili jest 11 września i tak się zastanawiam, generalnie mówi się, że październik to jest taki miesiąc oszczędzania, w sensie symboliczne rozpoczęcie jesieni i tak dalej, i tak dalej, tradycyjne podejście, które powiedzmy może się troszeczkę łączyć z bardziej nowoczesnym, związanym z konwencjami typu zero waste i tak dalej, i tak dalej. Generalnie chodzi o to, żeby wykorzystać to, co jest i nie marnować środków na przykład na rzeczy, które no tak naprawdę nie są konieczne do tego, żeby je kupować, robić i tak dalej. Chcąc to troszeczkę zaadaptować do tego, co dzieje się u nas, pojawił się pomysł, żeby dodać w sklepie na naszej stronie coś takiego jak outlet, czyli możliwość nabycia tych produktów, które albo będą wychodziły z oferty z różnych powodów, albo mogłyby się tam pojawiać też takie produkty, których obecnie dostępna wersja w sklepie, że tak powiem, ewoluowała, tak? W sensie widać dokładnie, że te produkty, które w tej chwili już dostępne są na sklepie, są w wersji trzeciej, czwartej i tak dalej. Natomiast są pewne jakieś tam drobne ilości, parę sztuk, czasami z różnych egzemplarzy, które po prostu zostają, bo produkt się rozwijał i już, a chcieliśmy sprzedawać, że tak powiem, te wersje, które są najnowsze. W związku z tym byłaby taka możliwość, żeby te egzemplarze, które, że tak powiem, nie są już tą najnowszą dostępną wersją, ale są dostępne technicznie, dało się dostać po prostu w niższej cenie. Jaki jest powód? Przede wszystkim taki, że ja sam pamiętam, że były czasy, kiedy praktycznie wszystko, co było związane z modelarstwem, było dla mnie w takich cenach, że no musiałem sobie na pewne rzeczy odmówić, albo próbować na nie bardzo długo oszczędzać, albo liczyć na to, że je na przykład dostanę, albo coś w tym stylu. Natomiast wiem też, że to się dalej dzieje, tak? Będąc dzieciakiem i chcąc budować fajną makietę i tak dalej, no często jest kłopot z dostępnością do pewnych materiałów, bo one są po prostu drogie. W związku z tym też jest taka szansa, żeby właśnie tego typu outlet pojawił się też na stronie, gdzie produkty, które będą dostępne, będą w pełni wartościowe, natomiast na przykład nie będą to świeżynki, tak? I co ty na to? Myślisz, że to ma sens, czy lepiej w ogóle odejść od takiego podejścia, bo może coś tutaj będzie podejrzane, może będą jakieś używki, czy coś w tym stylu. Z góry mówię, że to nie chodzi o używki, chodzi po prostu o takie egzemplarze produktów, które, tak jak powiedziałem, po prostu nie są już świeżynkami, po prostu wyszły już na przykład nowsze modele. Pytanie brzmi, co na przykład z supportem tego typu rzeczy, no one są supportowane, zwłaszcza że tak na dobrą sprawę to jest kwestia tego, że nie są to produkty, które są, że tak powiem, dostępne w jakichś bardzo dużych ilościach. To czasami na przykład, nie wiem, 10, 15 sztuk jakichś modeli, które po prostu no, leżą na półce na dobrą sprawę i chcielibyśmy po prostu sprzedać te nowsze, że tak powiem, w sklepie, natomiast nie wywalać tych, które zostały na półkach. Ogólnie można by powiedzieć, że te produkty, które są w tej chwili już rozwijane do nowszej wersji, bo na przykład pojawiły się wymagania od użytkowników, żeby dodać pewne funkcje, albo coś zmienić, albo na przykład wprowadzić jakieś po prostu drobne korekty do kolejnych egzemplarzy, kolejnych partii produktów, które są wypuszczane, no to zasadniczo byłby pewien rozdźwięk, tak? Bo ten sam produkt sprzedawany pod tym samym symbolem katalogowym moglibyśmy, że tak powiem, wyprzedawać, tak? W pewnej wersji do pewnego momentu, a dopiero później wdrożyć nówkę. Natomiast no, nie jest to być może konieczność. Być może dałoby się zrobić właśnie w ten sposób, żeby wydzielić taki dział outletowy, gdzie właśnie można by nabyć te produkty w poprzednich wersjach po prostu w niższej cenie. To a propos pomysłu związanego z outletem. Natomiast jest jeszcze druga rzecz, która dzieje się gdzieś cały czas z tyłu i tak na dobrą sprawę tutaj też zastanawiam się, jak do tego podejść. Na pewno wiesz, że aplikacja mobilna, która jest w tej chwili dostępna już na platformę Android, o której wspominałem m.in. w poprzednim odcinku Backstage'u, jest rozwijana, że tak powiem, swoim tempem, tak? W związku z tym, jak rozwija się produkt, tak dodawane są kolejne funkcjonalności. Ta funkcjonalność, która rozwija się obecnie, to przede wszystkim możliwość konfigurowania pulpitu, w tym przypadku kostkowego. To, co jest z tym związane, to to, że no, ilość pracy związana właśnie czy z samym oprogramowaniem, czy z testowaniem tego jest naprawdę duża. Natomiast być może nie do końca jest ona sexy. Dla mnie jest, na pewno jest mega ciekawa. Natomiast sama kwestia tego, w jaki sposób się to odbywa, no, nie do końca jest dla wszystkich interesująca. A może nie. Także tutaj też pytanie, czy bylibyście zainteresowani, żeby zagłębić się troszeczkę bardziej w technikalia związane z tym, w jaki sposób dany produkt powstaje i co się tam pod spodem kryje, jak to jest wszystko zrobione, czy raczej no, nie jest to specjalnie interesujące, jeśli chodzi o kanał backstage'owy. Tutaj też czekam na Waszą opinię. I to tyle na dzisiaj. Nie jestem w stanie wokalnie dzisiaj więcej z siebie wydusić, także mam nadzieję, że usłyszymy się jeszcze lub zobaczymy w przyszłym tygodniu. Na razie, hej!